No siema, co jest?
Musimy się spotkać.
Dobra, gdzie i kiedy?
W dzielnicy Leftwood, koło więzienia.
Będę za godzinę.
Nie, słuchaj, bądź za dwie, jeszcze Lukas przyjdzie.
Okej, jak chcesz.
O, cześć Brian.
Długo to czarne auto tutaj stoi?
Nie, przed chwilą podjechało. Co tu robisz?
Miałem się napić kawy, ale będę się zmywał.
Co tak długo? Czekałem od piętnastu minut. W kiblu się zaciąłeś?
No mniej więcej.
Czego potrzebujesz?
Nie będę owijał w bawełnę. Mój kolega siedzi w kiciu.
Jest tylko nas dwóch?
Lukas powinien zaraz przyjść. Pomożesz mi?
A czemu nie?
No siema, pipeczki. Jaki macie plan?
Hmm. Dajcie mi minutkę.
Okej, ale nie każ nam tyle czekać.
Ja już coś wymyślę. Zaraz przyjdę.
Ja pier... Tajemniczy człowiek.
Proszę, żeby tylko w tym złomie alarmu nie było. Jest. Mam dzisiaj farta. Okej. Okay. Dzień dobry. Przepraszam, panie władzo. Ja mam taki problem. Auto mi się zepsuło. Nie jestem pewien, co poszło nie tak, ale chyba silnik. Mógłby pan mi pomóc?
Nie ma sprawy, mogę pomóc. Masz problem, policja zawsze tobie pomoże. Mike, zaczekaj chwilę.
Ten głupi grat cały czas się zawiesza.
Hmm, ja tu nie widzę żadnej usterki.
Bo jej nie ma, idioto. Mam dla was paczkę. Skręćcie w róg na prawo od mostu.
Już nie mogę się doczekać, kiedy ją otworzę.
Jeszcze się okaże, że to śmierdzące skarpetki.
Tym bardziej nie twoje.
<laughs> Zesrałem się ze śmiechu.
Yy, on... on oddycha?
Nie zwracaj na niego uwagi.
Za tobą leży martwy gość, a ty mówisz, nie zwracaj uwagi?
Lukas, to będzie twoje zadanie. Przebierzesz się za mundurowego. Na mnie te ubrania są za ciasne, w klacie.
Coś ty powiedział? Mam grać rolę policjanta?
Lukas, zrozum, że to bardzo ważne.
Nie, nie, to nie przejdzie. Za daleko idziesz.
Lukas, do cholery!
Jak pindolkiem o ścianę.
Jak nie chcesz, nie musisz tego wcale robić.
Dobra, zrobię to. Ale to jest ostatni raz, kiedy cię wyręczam. Ricky, chodź ze mną. Szef coś chciał od ciebie.
O, jakiś nowy pupilek szefa. Czego on chce?
Nie moja w tym głowa.
Co się obracasz jak koło młyńskie?
Jestem nowy. Dziwnie się czuję.
A może po prostu szukasz bolca?
A teraz posłuchaj mnie uważnie. Nie jestem żadnym pieprzonym świeżakiem. Przyszedłem, by cię uratować.
Co z tego, skoro obydwaj jesteśmy w więzieniu?
Wiem. Idź zrób jakąś zadymkę, to dostaniesz protokół na przeniesienie do więzienia w zaostrzonym rygorze. A potem luzik.
Weź, kurwa, jeszcze wpierdol dostanę.
Uda się, zobaczysz.
Mam nadzieję, że się uda.
Idź już, bo strażnicy będą miauczyć, że z tobą łażę w takie miejsca.
Jeśli się nie uda, zajebię tego drania.
Bójka na terenie naszego więzienia jest niedopuszczalna i karana. Bez powodu zaczepiłeś swojego kolegę i zacząłeś go obrzucać falą pięści. Nie wiem, czy ma to coś wspólnego z twoją psychiką. Ostateczny werdykt ogłaszam, iż zostajesz przeniesiony do więzienia o zaostrzonym rygorze. Pan Wesley May i Tanner O'Connor przetransportują cię. Możecie odejść.